Better to have a short life that is full of what you like doing than a long life spent in a miserable way.
Cześć moi drodzy, z tej strony Marta i dzisiaj zapraszam Was na wyjątkowo wiosenny odcinek, w którym będziemy jedli cały dzień na podstawie mojego wiosennego jadłospisu tysiąc osiemset pięćdziesiąt kilokalorii, który ma swoją premierę już dziewiętnastego marca. Spędźcie ten pyszny dzień razem ze mną. Czuję się jak taka pani domu, byłam już z Minką na spacerze. Gotuję jej kurczaka, bo byłam w sklepie i zapomniałam jej kupić karmę, więc pomywam. Tu za mną jest pranie, które zaraz muszę włożyć do suszarki. Ale się czaiłaś, co? Proszę bardzo.
Because the moment you have a situation where you are really in control of things, that is to say, in which the future is almost completely predictable.
Jak sobie zrobię kawę, to to właśnie oznacza, że siadam do, do laptopa zazwyczaj, żeby pracować albo cokolwiek innego robić. A teraz będę się uczyła. Dzisiaj mam taki spokojny nastrój, ale powiem wam, że dwa dni temu byłam na imprezie, pierwszy raz od dawna. O Boże, za bardzo poleciałam z alkoholem. No, czasami mam taki okres w życiu, że jestem bardzo imprezowa i w sumie jedyne, co mi się chce zrobić, to imprezować, ale to jest raz na jakiś czas i bardzo nie lubię tych momentów w moim życiu, kiedy jestem taka, że o, impreza, bo wtedy zazwyczaj bardzo mało robię ze sobą i i jestem leniwa i tylko chodzę na imprezy, więc nie, dziękuję, fajnie było i w ogóle wszystko, ale ja po prostu muszę uważać i w ogóle przesadziłam. Dobra, słuchajcie, uczyłam się chwilę, mamy jedenastą dwadzieścia, więc zabierzemy się za robienie śniadania. Jak wiecie, robimy dzisiaj cały dzień jedzenia z mojego jadłospisu, który ma już premierę dziewiętnastego marca, trzy dni przed pierwszym dniem wiosny, więc nie bez powodu taka data. Więc wchodzę sobie w jadłospis. Pamiętajcie, że macie coś takiego jak dzień próbny, jest taka wersja demo, którą specjalnie dla was stworzyłam, żebyście mogli sobie zobaczyć w ogóle, jak wygląda forma graficzna jadłospisu, zobaczyć, co jest w tym A B C odchudzania i tak dalej, i tak dalej, więc bardzo, bardzo was zachęcam. I w tym dniu próbnym, słuchajcie, mamy budyń owsiany, budyń owsiany czekolada malina, ale ja mam dzisiaj bardziej ochotę na budyń owsiany Snickers, a że posiłki mają bardzo podobną kaloryczność, to na luzie można sobie je zamieniać. Różnica między nimi to osiemdziesiąt kilokalorii. Nie jest to jakoś yy, bardzo mało, bo to nie jest pięć kalorii, ale to też nie jest tak, żebym sobie nie mogła tego zamienić, więc lecimy z tym i słuchajcie, najlepsze jest to, że włączę stoper, czyli zobaczymy, jak dużo mi to zajmie czasu. Myślę, że nie będę się jakoś bardzo spieszyła, ale uwaga. trzy, dwa, jeden, start. Płatki owsiane. Blendujemy je sobie na mąkę, bo ja tak wolę. Na luzie możecie nie blendować.
Spójrzmy na czas. pięć minut, a ja już tak naprawdę mam wszystko gotowe. Myślę, że już bym dawno go jadła. Tylko że ja robię trochę inaczej, bo ja dodałam sobie odżywkę białkową i po prostu te proporcje mi się trochę zmieniły, musiałam dolać więcej wody, więc trochę dłużej ona mi odparowywuje, ale już tak naprawdę widzę, że ta konsystencja jest zrobiona. Spójrzcie na to. Uwaga, uwaga, moi drodzy. Cudowna konsystencja. Teraz masło orzechowe. Mam kostkę czekolady. Posypiemy sobie jeszcze malinkami. Tak ładnie to układam, bo chcę zrobić foto. Okej. Chyba mamy to. Mogę zatrzymać stoper, prawda? Uwaga, stop. osiem minut czterdzieści dziewięć sekund. A spójrzcie, co mamy. Uwaga. Przy czym ja jeszcze układałam sobie te malinki i tak dalej, i tak dalej, więc jakby no słuchajcie, to jest, no kto nie ma ośmiu minut w ciągu dnia, naprawdę. Myślę, że gdybyście nie nagrywali tego tak jak ja, to byście to zrobili naprawdę w sześć. No ale słuchajcie, to jest pyszne, to jest pożywne, cieplutkie, pięknie pachnące. No i jak widzieliście, zrobione tak naprawdę w niecałe dziesięć minut, mimo że nagrywałam i w ogóle starałam się, żeby to ładnie estetycznie wyglądało. W ogóle zamiast nawet, mm, niekoniecznie do jadłospisu, ale chyba będę po prostu nagrywała takie odcinki, że tydzień jedzenia, ile zajęło mi to czasu. Też będę to używała. Wiadomo, że czasami spędzam na obiad pół godziny, ale ja w sumie to lubię, więc wiecie, to, to też zależy, nie? W jadłospisie są same szybkie przepisy, więc...
The clock's back, a couple dials. We should.
Zobaczyć, mamy metamorfozę, pomalowałam się, bo zaraz będę szła na fotki. A teraz, moi drodzy, uwaga, czas na obiad. Śniadanie jadłam o jedenastej, teraz mamy godzinę szesnastą zaraz, więc pięć godzin bez jedzenia, a jestem nadal w sumie najedzona, ale wychodzę z domu, więc muszę coś zjeść. Powinnam zjeść jeszcze drugie śniadanie wedle jadłospisu, ale nie byłam w ogóle głodna po tym budynie owsianym, więc po prostu, słuchajcie, lecimy z obiadem. Sprawdźmy, co teraz mamy pysznego. Śmietanowy makaron z ciecierzycą. O nie! A na drugie śniadanie był omlet marchewkowy, który kocham. Myślę, że sobie potem nadrobimy te kalorie, no bo wiecie, nie chcę teraz jeść na siłę, więc, więc no, a ten budyń naprawdę był mega sycący. Więc wchodzimy w obiad śmietanowy. To jeszcze mam na, takiej, na takim programie na kanwie, więc tak wygląda. Kilogram makaronu, ciecierzyca, pierś z kurczaka, szpinak, serek, serek kanapkowy oraz olej rzepakowy. Nie wiem, czy mam serek kanapkowy, więc możemy wykorzystać hummus lub coś innego. Mam! Idealnie. Kurczaka mam również, więc super. Let's go.
Nie mam wagi, bo mi padła, ale podobno pół szklanki makaronu to siedemdziesiąt gram makaronu. Będziemy gotować, a jak makaron będzie się nam gotował, to pokroimy i podsmażymy kurczaka i tak naprawdę to wszystko. Trzy, cztery, start! Pokrojenie kurczaka, rozgrzanie oleju, umycie patelni, musiałam ją umyć i wstawienie makaronu zajęło mi cztery minutki, więc praktycznie nic. Ten posiłek będzie trwał ci dłużej, dłużej, ale jakby teraz ja nie muszę teraz cały czas nad tym stać. Wiadomo, że jak kurczak jest podsmażany, to raz na jakiś czas tu warto przyjść go zamieszać, ale w sumie cała robota praktycznie już jest e, wykonana. Będę musiała tylko to przełożyć na talerz i jeszcze dodać ciecierzycę. pięćdziesiąt gram ciecierzycy. Mam tu serek kanapkowy, bo go sobie z przyprawami. Sobie zjeść to z, z curry, ktoś może po prostu z solem i z, z solą i z pieprzem. Um, a ja na przykład zjem sobie z takimi suszonymi pomidorkami. Uwaga, zatrzymujemy stoper. dwadzieścia minut piętnaście sekund. Przy czym pamiętajcie, że ja nagrywam i jeszcze do Was gadam, więc no mega, mega czas. W szczególności na coś, co wygląda tak pięknie i pysznie. Cała taka micha praktycznie jedzenia, więc znowu będzie to bardzo sycące. Powiem Wam, że jakby dla mnie każdy posiłek równa się z przerwą w ciągu dnia, bo no robię sporo, tak? Robię sporo i wiem, że po prostu przerwa to jest czas na posiłek i ja idę sobie gotować i jak gotuję, nie myślę o niczym innym, tylko jak o gotowaniu, więc to jest mega, mega przyjemne. A potem jak sobie jem, to właśnie puszczam sobie coś na YouTubie, zjem sobie obiad, chwilę sobie jeszcze coś tam po, po, pochilluję, dosłownie piętnaście dwadzieścia minut i, i mogę dalej pracować, więc jest super. Mm. Wyglądam na zmęczoną? Nie.
Turn me around, I need to, turn me around, I need to. Whiskey sour in your breath, don't want you any less. Ribbon by your teeth.
Mam wrażenie, że rzadko kiedy narzekam, ale zmywanie makijażu tak mnie wkurza. Nie mam pojęcia, kiedy widzicie ten film, ale bardzo możliwe, że właśnie we wtorek. Jeżeli tak, to pozdrawiam Was. Większa heca jest taka, Że byłam tak najedzona tymi dwoma daniami, że nie jadłam nic. U Agaty tylko posmakowałam tak z patelni łyżkę, dwie ewentualnie max, y, takiego kurczaka, którego zrobiła. Zobaczymy, ile zjemy na kolację. Zrobimy sobie jakąś kolację szybką z jadłospisu. Jakbyście się zastanawiali, skąd mam takie cudo i że dostałam pierścionki, ale ściągam na siłowni, to wam tutaj podlinkuję dziewczyny, które mi to przysłały. Jest naprawdę bardzo ładne i solidnie zrobione, więc bardzo dziękuję, bo jest piękne, takie wakacyjne. Idę się myć i widzimy się w kuchni na kolacji. Czy tylko ja czasami potrafię wziąć prysznic czterdzieści minut? W sensie nie chodzi o to, że ja się leję wodą czterdzieści minut, bo jestem ogólnie oszczędna, jeżeli chodzi o wodę, ale po prostu to guzdranie się przed i po, i to kanapka z tofu i szczypiorkiem, kocham to. Z dnia próbnego to jest, ale nie mam tofu, więc zrobimy sobie kanapki po prostu z serkiem wiejskim albo kanapki na słodko. Połączyłam sobie jakby kanapki z serkiem wiejskim, z tymi kanapkami na słodko, więc mam dwie kanapeczki z masłem orzechowym oraz bananem. I słuchajcie, całość zrobiłam w minutę pięćdziesiąt, coś takiego. Zdrowe, zdrowe. Cudowne jest życie. Cudowne. Idziemy jeść. Słuchajcie, mamy dwudziestą trzecią pięćdziesiąt dziewięć. Muszę wam szybko, koniecznie pokazać, ile mam kroków. trzynaście tysięcy kroków i zrobiony ponadgodzinny trening, więc bardzo fajny dzień dzisiaj, jeżeli chodzi o aktywność. Z jedzenia też jestem zadowolona, w ogóle nie jestem głodna, więc idę spać najedzona i taka zaspokojona, jeżeli chodzi o aspekty smakowe. Dajcie koniecznie znać, co wy sądzicie o tym dniu jedzenia. Zmieściłam się w trzydzieści minut z wszystkimi posiłkami, więc super. Co prawda nie jadłam tego drugiego śniadania, ale potem sobie przypomniałam, że dzisiaj zjadłam trochę więcej kurczaka na obiad niż było w przypisie, więc jest ok. Piję wodę, planuję kolejny dzień, kolejny dzień, a Was zachęcam do pobierania próbki jadłospisu, bo ona już prawdopodobnie, jeżeli oglądacie ten film, na sto procent jest dla Was dostępna, a premiera jadłospisu już dziewiętnastego marca, więc wyczekujcie jadłospis z A B C zdrowego odchudzania, wszystko co musicie wiedzieć. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej na temat jadłospisu, to odsyłam do filmu poprzedniego, bo tam trochę bardziej się rozgadałam na ten temat i pokazałam Wam moje efekty ostatniej redukcji. Więc tam wpadajcie, zapraszam na Instagrama, na TikToka. Muszę szybko kończyć, bo zaraz mi padnie aparat, więc i do zobaczenia w następnym materiale. Dzięki Wam bardzo, że jesteście, szczególnie osobom, które są ze mną na bieżąco i nowym osobom, które zawsze pamiętają o tym, żeby zasubskrybować i zostawić łapkę w górę.
Distance, I'm still happier.